2014 rok. Ja poproszę pana burmistrza o wyjaśnienie, dlaczego Rada tydzień po sesji musiała się zebrać drugi raz, żeby poprawić uchwałę. Już udzielam głosu.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, na początek chciałem przeprosić Wysoką Radę, że kolejny raz zwołaliśmy sesję nadzwyczajną, ale w jednej z uchwał nie było spraw, że tak powiem, formalnych. Może o szczegóły proszę Panią Skarbnik.
Proszę Państwa, uchwała, która została podjęta 12 sierpnia, ona dokonywała zmiany w budżecie, później druga uchwała dokonywała zmian w WPF-ie i zabrakło w uchwale o budżecie, zabrakło dwóch pozycji. Pozycji, która powinna być, to jest ustanowienie limitu, jak i również upoważnienia dla burmistrza. Takie zapisy były w uchwale budżetowej tej pierwotnej, czyli tej w grudnia. W momencie, kiedy zmienia się deficyt, jest obowiązek również zmienić te pozycje. Tego zabrakło w tamtej uchwale. I tak jak to mówią, że pośpiech jest wskazany, ale nie w każdym przypadku. W tym przypadku też może nie tyle pośpiech, co troszeczkę i mojej niewiedzy, że zmieniając budżet, a zwłaszcza zmieniając deficyt, trzeba również ruszyć tamte zapisy z uchwały tej pierwotnej, czyli z grudnia. Dopiero kiedy uchwała została dostarczona do Regionalnej Izby Obrachunkowej, zaraz następnego dnia był telefon, że uchwała jest niekompletna i należy ją po prostu uzupełnić o te brakujące elementy. Jak Państwo pamiętacie, w tamtej uchwale z 12 sierpnia deficyt nasz wynosić będzie 10 294 980 zł i on będzie rozbity na, znaczy jego pokrycie będzie wynosiło 9 222 obligacje oraz 1 072 980. I właśnie w tym zapisie paragrafu 8 litera B uchwały tej pierwotnej, tam było wstawione, że deficyt będzie wynosił 2,722, a w tej chwili zgodnie z tą uchwałą ten deficyt musi wynosić 9 222 tysiące złotych. Jak i również w tamtej uchwale było napisane, że spłata wcześniej zaciągniętych zobowiązań w tamtej uchwale było 4,5 miliona, a zgodnie z naszą nową uchwałą to zaciągnięcie kredytu w obligacji będzie wynosiło 11 milionów złotych. To są te dwie poprawki, które No, jest wymagany ustawowy po prostu wymóg taki, że takie rzeczy się powinny znaleźć. Ja Państwa też bardzo przepraszam. Powiem szczerze, że zwiększanie deficytu w ciągu roku trafiło mi się na tyle lat po raz pierwszy. Ja mówię, pierwsze śliwki robaczywki, na pewno takiego błędu w życiu już nie popełnię, bo będę o tym po prostu musiała pamiętać.
Na emeryturę kierować.
Każdy, nie myli się ten, kto nic nie robi.
Dziękuję. Dziękuję bardzo. Tak jak poprzednio otwieram dyskusję na temat uchwały. Jeżeli ktoś z Państwa radnych chce zabrać głos, proszę bardzo o zgłaszanie się. Proszę pan Włodzimierz Siudek.
Nie dalej jak kilka dni temu spotkaliśmy się, żeby przedyskutować uchwały, które będą na długie lata sprawiały, że będziemy ponosić konsekwencje wyroku sądu oraz błędnego przetargu. Szanowni Państwo, wskazywałem bardzo wyraźnie na błędy, które były w tamtej uchwale o charakterze formalnym. Chodziło o uzasadnienie uchwały i o ocenę skutków społecznych oraz gospodarczych. Gdy podnosiłem ten temat, to pan burmistrz krzyczał, że a stać was na to? No, oczywiście. Mówił, podnosił, że 2,5 tysiąca dziennie będziemy teraz płacić za każdy dzień zwłoki, więc właśnie Rada została przyparta do muru i musi podejmować w pośpiechu uchwały. Szanowni Państwo, dzisiaj nie poczuwa się ta część, że tak powiem, i Rada do odpowiedzialności. Błąd jest po stronie urzędu.
To powiedziałam.
I ja się spytam, a stać Państwa na to?
Na co, panie burmistrzu?
Na to płacić, żeby co teraz dopisanie dwóch paragrafów zapłacić 15 tysięcy złotych? To właśnie takie konsekwencje właśnie widzę w tym postępowaniu.
Chwileczkę, jeszcze na... Nie, nie będą konsekwencje, proszę Państwa, bo odsetki
Można
Ale Pani Ulu...
zostaną... Przepraszam.
było, moim skromnym zdaniem, można było w owym czasie również podejść do sprawy i przedyskutować uchwały merytorycznie i ocenić skutki, z jakimi będziemy się borykać jeszcze przez wiele lat.
Dobrze, czy Pani Ula chce się, Pani Skarbnik chce?
Nie, nie.
Nie. Dobrze. Dziękuję. Proszę Pan Bogumił Szombor.
Kiepska ta satysfakcja, że spotykamy się po tygodniu na kolejnej sesji nadzwyczajnej. Ja proponowałem, żeby jednak przyjmując uchwały, no zastanowić się nad nimi, przemyśleć i podjąć tę decyzję. Minął tydzień, w uzasadnieniu kolejnej uchwały ani słowa o skutkach społecznych znowu. Znowu najważniejszy problem jest szybko zapłacić i pozbyć się długu. Ale żeby o tym zadecydować, to ja chciałbym naprawdę wiedzieć, co nas czeka w przyszłym roku i w następnych latach. Znowu następna uchwała jest krótka, taka zwięzła, że powiększyć budżet, powiększyć deficyt i koniec. I na tym koniec. To są uchwały, znowu stwierdzam, że to są uchwały źle przygotowane.
One nie spełniają podstawowych wymogów uchwały. I ja będę głosował znowu przeciwko podjęciu takiej uchwały. Dziękuję.
Dziękuję. Proszę pana Andrzej Bednarczyk.
Panie burmistrzu, przed chwilką to, co pani skarbnik powiedziała, zaniepokoiło mnie. Powiedziała pani skarbnik, moja niewiedza. To pytam się, to co pani skarbnik tego robi na tym stanowisku tyle lat? A drugie tego pytanie będzie, a gdzie obsługa tego prawna jest? Przecież pod każdą uchwałą podpisuje się prawnik Urzędu Miasta. Także panie tego burmistrzu, pora już, tego tak jak mówiłem, zmienić obsługę tego prawną i skarbnika tego miasta w pierwszej tego kolejności. W pierwszej tego kolejności. Dziękuję.
Pan burmistrz będzie pan odpowiadał? Dobrze, pan Krzysztof Bąkolorz.
Wszystko przemyślę w odpowiednim czasie.
Dziękuję, panie przewodniczący. Proszę Państwa, do 3 razy sztuka. Spotkamy się pewnie jeszcze raz. Chciałbym tylko wiedzieć dzień wcześniej, bo chciałem na urlop trzydniowy pojechać. Dajcie nam w sierpniu chociaż 3 dni urlopu, żeby można było wykorzystać. Ale tak poważniej, panie Bednarczyk, ja mówiłem na tamtej sesji, pracując w komisji rewizyjnej można się wiele ciekawych rzeczy dowiedzieć o stanie naszych dokumentacji, papierów w urzędzie. Jak ktoś chce posiedzieć parę nocy, to się dowie ciekawych rzeczy. Pani błąd, pani skarbnik to jest normalny błąd, który się każdemu może zdarzyć i tu po raz pierwszy słyszę, przepraszam, taki jest moim zdaniem standard urzędnika, że nie wierzę, nie zwala, że to właśnie to nie ja, tylko radca, bo mogłaby zrzucić, radca sprawdził, okazało się, też bierze udział w tym, nie? Mówi przepraszam i to jest, mnie satysfakcjonuje. Ja wiem, jaki jest poziom urzędników w mieście, jest część bardzo dobrych urzędników, część średnich, ale jest kilku rzeczywiście takich, że babole robią straszne, ale do brzegu. Co jeszcze? Nie dowiecie się, panie Siudek, nic o budżecie na przyszły rok i panie Szombor, bo budżet dostaniecie dzień po wyborach. To jest tutaj taka metoda w tym, żeby się nie dowiedzieć nic, broń Boże, to ani konkurencja do wyborów, ani mieszkańcy nie dowiedzą się nic przed wyborami. I to jest moim zdaniem chamstwo, najzwyklejsze chamstwo wobec społeczeństwa. Bo co tu ukrywać? No jest tak jak jest. Budżet na pewno nie będzie ekstra, tylko będzie trudny, bardzo trudny. I to powinniśmy wiedzieć nawet, proszę Państwa, 10 czy 12 listopada. Dlaczego akurat zaraz po wyborach? Tak tu jest praktykowane, to nie z sufitu, tak się wydaje. No i tyle, no to co ja będę mówił? Jeszcze raz tylko poproszę radnych i burmistrza, by wzięli troszeczkę tej odpowiedzialności na siebie i radni też, ci co głosowali za podwyżką dla burmistrza, i powinniśmy się do końca tej sesji, tej kadencji opodatkować w postaci potrącenia połowy diety Na rzecz trampkarzy w Jantarze, bo tu chodzą, proszą nas, a grosza nie ma. A pan burmistrz mógłby tak pół pensji przez 2 miesiące oddać jeszcze na tych trampkarzy. I wtedy byśmy może zmyli chociaż część winy, którą musimy wziąć na siebie, dlatego że to przy naszym udziale to było zrobione. Myśmy wiedzieli 5 lat temu, że przegramy tą sprawę, a rok temu to wyście wiedzieli, bo ja się tu dowiedziałem w tym urzędzie, że sprawa jest przegrana i jeszczeście milion zrobili odsetek, no.
Kosztów.
No to są koszty, no takie koszty. Z naszej kieszeni wyciągniecie. A jeszcze, przepraszam panie przewodniczący, bo ja jestem ostatni, anegdotkę powiem. Spotkałem pracownika z tego urzędu, który mówi do mnie tak, co wy taki raban robicie, mówi. No jest dług, weźmie się kredyt i się spłaci faceta, no. Ja mówię, no ale z czyich się spłaci, to przecież to z moich, z pańskich, nie, akurat nie, bo on nie z Ustki, nie płaci podatków w Ustce. I ja mówię, a on mówi, panie, to są pieniądze publiczne. No i koniec dyskusji, nie? On spłaci dłużnika z pieniędzy publicznych, a nie naszych. No i tak poziom pracownika tego budynku, no.
Ale
To jak my, mieszkańcy, mamy to oceniać? Wszystko, dziękuję.
Dziękuję, proszę pan burmistrz.
Oświadczam wszystkim radnym, że projekt budżetu zawsze przygotowywałem w ustawowym terminie i tak będzie w tym roku.
Dziękuję bardzo. Nie mam więcej zgłoszeń. Czy ktoś jeszcze z radnych chciałby zabrać głos dotyczący uchwały? Jeżeli nie ma zgłoszeń, przejdę do przeczytania projektu uchwały, a później przejdziemy do głosowania. Przechodzimy do głosowania. Proszę bardzo, kto z Państwa radnych jest za, proszę podnieść rękę, naciśnięcie przycisku. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Kończę głosowanie. W głosowaniu udział wzięło 12 radnych. Za głosowało 8 radnych. Przeciw dwie osoby. Dwie osoby się wstrzymały. Uchwała została podjęta. Na tym wyczerpaliśmy.
No, źle pracuje i drugi wątek tego budżetu, że nie dowiedzą się mieszkańcy o tym, że jaki będzie budżet do wyborów. Jak pan takie uwagi przyjmuje?
Każde uwagi przyjmuję i przemyślam zawsze i w odpowiednim czasie podejmuję stosowne decyzje. Tak jak powiedziałem w Wysokiej Radzie w trakcie obrad sesji, że budżet na następny rok przygotowuję zawsze zgodnie z ustawą, która mnie do tego obliguje. Zawsze do 15 budżet jest do Rady przedstawiany i do Regionalnej Izby Obrachunkowej. Tak też będzie i w tym roku.
Czy tutaj ten zarzut był chybiony, że
No oczywiście, że nie. Nie można mnie zarzucać, że jakieś niezgodnie postępuję z ustawą dotyczącą życia miasta i urzędu.
tutaj się pojawił taki zarzut, że 2,5 tysiąca złotych dziennie miasto straci na tym, że po prostu została przesunięta ta konieczność była głosowania uchwały. Czy rzeczywiście tak to jest?
No nie całkiem to jest zgodnie z prawdą, bo obligacje już zgłosiliśmy, ogłosiliśmy Zapytania ofertowe i do 23 mają nam przedstawić swoje oferty. Także i tak wcześniej nie moglibyśmy spłacić i tak.
Dobra, dziękuję bardzo.